<laughs> O panie, kurwa.
Hydroart, człowieku. Do asfalta. Ale ja... Ale nie uwierzą nam, człowieku, nie uwierzą nam. Dawaj, podejdziemy.
Tego jak wyciągnął to.
Człowieku, ale ja...
No kurwa.
Zobacz, człowiek.
Ale kurwa, wiesz, to samo. Jakie to kurwa wszystko twarde, nie? Zobacz tego, kurwa. O, będzie siedział.
A oni może teraz tylko stanąć i wyjdzie, no tylko tam cały czas
No. Zobacz, jedzie, jebany. Ło.
Zobacz, nie ma chuja wyrywa to.
O, zalał wodą.
Zobacz, jak to kurwa to... Tamto to jest coś naprawdę dobrego, co? Siedź.
Patrol, Nissan Patrol. Oni chyba silniki co tydzień wymieniają. <laughs> Tam kurwa koleś jakiś szarpie.
Weź nagle to wyrywanie, to jest... Dawaj to z głowy zrobię.
Co za typy.
Ty dawaj z głowy, żebyś ten dalej... Nagrasz dwa nagrasz.
Nie, nie da rady. W kurwę jebany.
Dwa nagrasz dwa, masz dwa?
Nie widzę nic w ogóle, bo słońce świeci.
Tamtego nagle jak będzie wyrywał bardziej, to będzie lepsze, nie?
Z dzieciakiem małym.
Dzieciakiem, człowieku.
Ostygnie i mogą jechać.
Namiot się zagrzał. Nie, tam to ognisko palą.
Co ty, samochód? Tak?
Tamtego będą wyrywać, dawaj idziemy do tamtego.
Którego? A.
Nie możesz pauzy brać?
Mogę.
Bierz pauzę.